Cześć! Dzisiaj nadaję z autobusu M P K. E, miałam nagrywać czterdzieści cztery, ale tak się złożyło, że podwiózł mnie Jonasz samochodem, więc jestem też szybciej w Lublinie. Jadę mm, wymienić właśnie książki w bibliotece, które wezmę na podróż. I dzisiaj mam dla Was recenzję książki. Jest to książka, proszę. E, Peter Wohlleben, e, Duchowe życie zwierząt. A resztę już nagram z domu, tylko ponieważ książkę oddam, a chciałam Wam koniecznie pokazać okładkę. Zrobię jeszcze zresztą zdjęcie i opowiem Wam. Także dzisiaj recenzja książki. Hej kochani, patrzcie, jestem z powrotem jaka niespodzianka spod zamku. Tutaj czekam, bo umówiłam się z moją przyjaciółką Dorotą. Będziemy jechać do mnie. Muszę przetrzeć kamerkę, bo widzę, że słabo. O, lepiej, nie? I szkoda, że nie widzieliście, przed chwilą tutaj zjechał chłopak na tym rowerze skikowym. Może jeszcze pojedzie, będzie to widać akurat za moim prawym ramieniem. Ale mnie akurat bezdomniak naciągnął na ostatnie złotówki, które miałam. Oddałam mu. Jak będę potrzebowała jeszcze coś, to nie wiem skąd wezmę te pieniądze. Chyba pożyczę od Edyty, nieważne. Więc opowiem Wam o książkach. Autor Peter Wohlleben, Niemiec, niemiecki leśnik. I już czytałam jego książkę Sekretne życie drzew i bardzo mi się podobała, bardzo dużo wiadomości. Książki są świetne, bo to nie są ani książki naukowe, ani popularno-naukowe, chociaż jest odwoływanie. On bardzo dużo pisze o swoich, a jest wyjątkowym leśnikiem. On w swoim lesie ma, no jakby opiekuje się tak zwanym lasem grzebalnym, czyli tam są takie miejsca, gdzie możesz w urnę być spalonym i w-, zakopią cię pod takim drzewem, ale w konkretnym miejscu, a nie pod twoim tam drzewem. I taki las grzebalny ma pod swoją opieką. Mega, mega naprawdę tą książkę o drzewach polecam. O, włączyła mi się wiadomość. Dorotka będzie za dwanaście minut, bo jak piętnaście minut temu do niej zadzwoniłam, że jeszcze mi zejdzie piętnaście, to powiedziała, już schodzimy i jak zadzwoniłam do niej po piętnastu minutach, to dopiero zeszli, więc nieważne, czekam tutaj, ale nagrywam mojego vloga. No i teraz książka mm, druga tego autora była, nie pamiętam tytułu, taka troszeczkę jak przewodnik po lesie przez pory roku. No na pewno sobie znajdziecie, Wohlleben się nazywa. E, I, e, no i to taka już nie była tak dla mnie atrakcyjna, bo ja dużo rzeczy wiem, ale tam takie to były porady, jak wędrować po lesie, co można zobaczyć w porę roku, nawet miesiącami podzielone, tak jak pamiętam. No i teraz Duchowe życie zwierząt. Wzbraniałam się przed tą książką, bo bałam się, że będzie nawiedzona, wiecie, jak to nie jeść mięso, bo zwierzęta tam cierpią i tak dalej, ale jest świetna. I po tej książce, po przeczytaniu jej, i nie przeczytałam całej do końca, bo musiałam ci ją zwrócić, bo to zostało mi trochę, ale jeszcze ją doczytam, na pewno wypożyczę. E, zaczęłam teraz naprawdę myśleć poważnie o tym, żeby nie jeść mięsa, po tym, co on napisał o zwierzętach. I znowu tam Są fakty naukowe, ale on ich całych nie przytacza, są jakieś przypisy, tam można sobie zobaczyć. On tylko pisze, że profesor taki i taki stąd i stąd robił takie i takie badania i takie zostały wyniki. A resztę opisuje o swoich zwierzętach domowych i o zwierzętach z lasu. Naprawdę wspaniała, serdecznie polecam. Peter Wohlleben, Duchowe życie zwierząt i sekretne życie drzew. Niestety rowerzysta nie zjechał, tu macie zamek, a dla mojej przyjaciółki i jej męża kupiłam Willkommen Geschenk, czyli cebularze. I zaraz konsumuję cebularza. Pozdrawiam Was serdecznie, pa!